Hej, witajcie, z tej strony Noxy, streszczę się, bo nagrywam to już chyba piąty albo szósty raz, bo OBS cały czas odmawia mi posłuszeństwa i nie wiem, czy to nagranie się całe nagra, bo wycina mi dźwięk, nieważne, was to nie obchodzi. W tym tygodniu, jako że jest to ostatni tydzień rankingowy, postanowiłem zrobić sobie mały challenge, 7 dni do Challengera. Tyle, że nie jest to taki challenge w tej formie, którą znacie prawdopodobnie z tego, jak robili to inni ludzie, bo nie chcę sprawdzić, jak najdalej dojdę od zera, tylko chcę wbić jak najwyżej swoje jedno z kont, które spadło z Grandmastera za nieaktywność. I cały challenge jest dla mnie trochę motywacją, żeby więcej pograć też. A także zaczynam z kontem, który ma D1 91 LP. Naszym celem jest wbicie jak najwięcej punktów. Prawdopodobnie będę grał głównie solo, ale może będą jakieś duoski, zobaczymy. Streamuję na Facebooku, nie każdemu to odpowiada, wiem. Dla osób, którym to nie pasuje, to możecie, część gier będziecie mogli zobaczyć na kanale Noxy Live. Do tego pewnie zrobię jakieś podsumowanie tego challenge'u, jak skończę i to chyba tyle. A jeżeli wam nie przeszkadza to, że streamy są na Facebooku, to link do nich jest w opisie i tam zostawcie dzwonka, żeby dostawać powiadomienia o nich. Bo zawsze jak jest temat Facebooka wspomniany, to nagle się okazuje, że 90% ludzi nie ma Facebooka. I to chyba wszystko ode mnie. Także mam nadzieję, że tym razem się nagrało. Jeżeli się nagrało, to życzę wam, a nawet jeżeli się nie nagrało, to życzę wam miłego dnia i powodzenia we wbijaniu rankingu dla was na koniec sezonu, żebyście wbili to, co chcecie. Peace.